Witajcie w nowej serii na moim kanale. Dzisiaj se popykamy w grę o nazwie... Czekajcie, jak ona się nazywa? Nawet nie wiem, jak ona się nazywa. A nie! Asphalt 8. No, dobre ręce zbierałem. Zobaczmy, to jest moje pierwsze odpalenie. Jeszcze w tą grę w ogóle nie grałem. Menu, jakiś tutaj event, Ferrari F50 Cup. Play, tutaj nie wiem, co to jest. O, to był błąd, tutaj kliknięcie. No właśnie, zadania jakieś. No dobra. Pokazuj mi tego. Co, tu mamy jakieś monety, tutaj złote monety. To co to jest? Aha, dobra. Jest. Aha, chyba się zapisałem do multiplayerowego wyścigu. Nie mam zielonego pojęcia, co teraz robiłem. No ale zobaczymy zaraz. Gra ogólnie menu ogólnie jest naprawdę bardzo ładne. To wszystko fajnie wygląda. O, chyba się jakiś wyścig zapowiada. Gamelos, welcome you do. Asphalt 8. No zobaczymy. 3, 2, 1. Ruszyj. Ja mam jechać? Można jakoś zmieniać kamerę? No spoko. Wow! Chyba za szybko weszłem. 200 na godzinę pędzimy. Pierwsze miejsce. Nitro. Wow, drifting! Uhu! 228, chyba VMAXa osiągnęliśmy. 210 bez nitra, dla niego to jest VMAX. No spoko. Nie jest źle. I wchodzimy w zakręt. Drifting. I nitro. Kamerę może zmienimy. O, ta jest lepsza.
Master Drift 200 metrów driftingiem. 354 drifting. Wow! Wow! Ała, to bolało. I znowu driftujemy. 20 metrów zadriftowałem. Dobra, spoko. Tutaj przeszliśmy. <clears throat> No, gra zapowiada się ciekawie, nie powiem. Ale no dobra, no sprawdźmy tą pierwszą opcję główną, play. Nevada Classic New Event. No dobra. No spoko, no tylko to auto mamy, no niestety. Patrz no. Ale ten ma 211 na godzinę. Ale no ten z nitro jest szybszy. Zobaczmy, jakie bryki nas stać. O, ej, nie stać nas. O, ale pewnie się na pewno przyda takie autko. Mini. O, proszę, jakie autka fajne. O, Renault Clio. <laughs> Wow, a tylko 180. <coughs> O, proszę. Audi S4. Nissan 370Z. Zetka. Zobaczmy jeszcze, jakie bryki mamy dostępne. Ford Mustang 2015. Ferrari jakieś stare, brawo. I nasz Dodge. A że te Audi R8 jest wolniejsze od rodzinnego Dodge'a. To jest ciekawe, nie? No ale no tu ma kilka lepszych rzeczy. Spróbujemy sobie ten Audi. Dobra. Super! Kupiliśmy sobie zielone Audi gejowskie. Dobra, jedziemy. Start race. Miau. Silnik jak w Formuły 1. Ciekawie się naprawdę zapowiada. Ciekawie ta gra się zapowiada. Zobaczymy. Nevada. Kanion jakiś. A nie, tama. Żebyśmy nie spuścili wody do klozetu. I ruszyli. Wszyscy nitro, a ja bez nitra. Oni leżą. Co to elektryczne auto, kurwa? Ja się pytam, czy to elektryczne auto? O kurwa. Oni latają.
Ła! Dobra, nitro. Jest tak samo Wow! Ta gra is crazy! Yo! Is end. Albo nie. Jeszcze w tych przywaliłem, nie? I w ciężarówkę! Brak! Nie, znowu to samo. Kurde, piąty jestem. Ostatni już. Zarąbista gra, nie? Nie. Dobra, jedziemy na skróty. Nie wiem, co to za skrót. O, widać, że to jednak jest, ale oni też pojechali wszyscy na skróty. O ty chuju! Wracaj tu do mnie, nie, ziomuś. Ała! Isko! Masakra. Gdzie ja mam jechać? A, tu. Au! Tokio Drift. Nie, ten pas! Co za wyścig! I wychodzimy na prowadzenie. I wyjdę na prowadzenie, czy nie? I pierwszy! Ja! Brawo! Juhu! O kilka centymetrów wygrałem, nie? Ale to auto jest do dupy. O ile? Jakieś 150... 200 tysięcznych. Niesamowite. Audi R8. Uff. Masakra wyścig. Masakra. Ale ja rezygnuję z tego Audi. Ono jest do dupy. Do dupy jest, krótko mówiąc. Ale naprawdę ta gra is crazy. Naprawdę, naprawdę ta gra jest crazy. 4 gwiazdki dostałem. Wy chuje. Przepraszam za przeklinanie. Ale 4 gwiazdki mi dali. Wracam do Dodge'a.
Ty, a są jeszcze klasy, łe, to jeszcze nie koniec. Mogę go stuningować, no ludzie. Wow. A co mi to dało? Nie, no nie. Acelandik, aha. Mogę top speeda dać, no ale dobra. Curyk. Start Racing. Ten wyścig przejedziemy, powiem wam i kończę. Tokio! A już niedawno mówiłem o Tokio Drift, nie? Pieprzaj, dziadu. Żuku. Kurde, to mnie... Nie! Kto postawił ten autobus? Co za ciul wpadł na pomysł? Trzeba gonić czołówkę. Lecę, bo chcę, bo życie jest złe. I co? Jagody. Aaaa! Znowu w autobus pierdoliłem się. I zaś gonić. Badadu. Co to jechał pod prąd? Jadę przez środek, nie? Ja się śmierci nie boję. Spiprzaj, jadu. Dzień dobry, dzień dobry. Poproszę dwa hot dogi. Wow, drogi jak w Polsce, dziurawe. Jedziemy tędy. Nie wiem, czy to był dobry wybór, czy zły. Brawo. I jestem pierwszy! Ale jaja. To był dobry wybór. Ale oni mnie dogonią i tak. O, może być problem z lądowaniem. Dobrze jest, prowadzimy. W nędznym wyścigu, o kurde. Jo, wpierdzieliłem się do rzeki. No i całe oszczędności nitra poszły się pierdzielić.
<coughs> W końcu Tokio Drift, nie? O kurwa. Gdzie ja pojechałem? Ja nie prowadzę! Łosuś ty! Łosuś ty! Ostatni jestem. Dobra, ryzykuję. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Skurwysyny! Spierdzielaj. Co wy robicie? Jak? Aha, myślałem, że ja przywaliłem. Chyba nie wygram tego wyścigu. Wow, podziemny garaż. Wow, zmieszczę się? Zmieściłem się. Uff. Woohoo! Ja latam! Spierdzielaj. Mamo, ja latam! Yes! Woohoo! Drugie zwycięstwo! I in two position! Ale znowu 0,2 wygrałem. No nie, trochę więcej. Ciekawe, ile dostałem gwiazdek. Też 4, ja nie wiem, co ja mam zrobić, żeby dostać 5. Dobra, dzięki za oglądanie tego crazy odcinka. Na pewno będę to jeszcze nagrywał, bo to naprawdę jest fajna gra. A tymczasem żółwik i dzięki za oglądanie. Do następnego, cześć!